Najbardziej widowiskowy stek. I jest to nic innego jak antrykot z kością, nazywany również stekiem Tomahawk. Patrzcie, jaki grubas. Robimy go metodą reverse sear, także wbijamy w sam środeczek naszego steka sondę termometru. O właśnie w ten sposób. Na termometrze ustawiłem czterdzieści dziewięć stopni i jak stek będzie miał tyle w środku, to mój termometr mnie o tym powiadomi. Piekarnik nastawiony na sto dwadzieścia stopni. No i oczywiście nie ma tutaj reguły czasowej, ja używam termometru. Zależy oczywiście wszystko, na jakiej temperaturze robicie reverse sear oraz od grubości steka. No i kładziemy go oczywiście na metalowej kratce. Mamy czterdzieści dziewięć stopni, wyciągamy steka. No i póki co stek tak bidnie wygląda, ale za chwilkę się to zmieni. Lecimy z tym. Hehehe. O wiele lepiej. No i oczywiście, moi drodzy, sponsorem tego odcinka jest firma steki kropka p l, która wyposaża mnie w te pyszne, widowiskowe steki. Pamiętajcie oczywiście o kodzie CARNIVORE, pięć procent na wszystko, link do strony macie w bio, no i smacznego. Mm, bon voyage.